Płonęła łódź, trzeszczały belki, a dym ze smoły mieszał się z odorem spalonego mięsa. Ahmad ibn Fadlan, uczony z Bagdadu, stał obok i notował. Mężczyźni w wilgotnych futrach śpiewali niskim, dudniącym chórem. Niewolnica, wybrana jak dar, została podniesiona na ramionach. Najpierw użyta, potem uduszona, wreszcie dźgnięta, by energia przeszła do zmarłego wodza. Nie był to sen ani legenda, lecz raport świadka. Chłodne, rachunkowe spojrzenie na obrzęd, w którym seks był narzędziem przejścia, a przemoc walutą honoru. W świetle płomieni, które oplatały dzioby łodzi, widać było jeszcze jedno. Ci, którzy rządzili ciałami, rządzili światem. Czy to na pewno religia, czy już technologia władzy? Ile z tej logiki dominacji przetrwało do naszych czasów w mniej krwawych, ale równie posłusznych formach? Tej nocy nad północną wodą wydarzyło się wszystko, co definiuje wikingów poza romantycznym mitem. Seksualność jako narzędzie porządku, wojny i ekonomii. Męskość mierzona nie czułością, lecz zdolnością do narzucenia woli. To nie był kaprys jednostek, lecz instytucja. Zestaw reguł, w których ciało było dokumentem prawnym, a akt bożczynosy podpisem. I właśnie tak trzeba czytać źródła. Bez westchnień nad baką dziką wolnością, za to z precyzją chirurga i chłodem historyka. Bo ta opowieść nie będzie kroniką romansów ani rubasznym anegdotarium. To będzie raport o ustroju, który kazał kochać tak, by upokarzać, płodzić tak, by dziedziczyć władzę. Gwałcić tak, by łamać wspólnoty. Dokument grozy, w którym każdy dotyk jest decyzją polityczną. Teza. Seksualność jako narzędzie systemu. W świecie północy seks nie był prywatny. Był publiczny, performatywny i sformalizowany. W kontraktach małżeńskich przeliczał majątek, w wyprawach wojennych rozrywał tkanki honoru, w rytuałach przenosił siłę w zaświaty. Gdy mówimy wiking, mówimy o mechanizmie, który scalał plemię poprzez hierarchię opartą na kontroli nad ciałami. Męstwo nie liczyło się w słowach, tylko w pozycji. Aktywny znaczył dominujący, pasywny, martwy społecznie. To porządek, w którym łóżko i pole bitwy są tą samą sceną. Hierarchia mężczyzn. Ergi i ragr w języku, który obracał się jak ostrze, istniały słowa, co zabijały reputację szybciej niż nóż. Ergi, ragr, nie obelgi, lecz wyroki. Bycie biernym nie oznaczało upodobania, lecz zdradę ról. Prawa i honor opierały się na aktywności, na porządku, w którym władza płynie z góry ciała w dół miecza. Dlatego słowa te miały konsekwencje prawne. Potrafiły wywołać pojedynki, procesy, a nawet osąd wspólnoty. W rozbłyskach ognisk, w dymie łososia i wódy mężczyźni nie tyle rozmawiali, co kształtowali drabiny dominacji. Każde spojrzenie, śmiech, gest przy stole testował, kto stoi, a kto klęczy w strukturze, której nie widzimy na mapach, lecz w scenariuszach zachowań. Seks jako broń wyprawy nie kończyły się na łupie.
Zwycięstwo domykał spektakl poniżenia. Gwałt nie był wybrykiem wojny. Był praktyką niszczenia honoru, rozrywaniem sieci pokrewieństwa i pamięci. W opisach po bitwach powracają te ciosy hańby, gesty, które nie zabijają od razu, ale czynią życie nie do zniesienia. Ogolenie, znakowanie, przymusowe pozy, publiczne teatry męskości, gdzie ciało wroga stawało się rekwizytem o jednej funkcji – dowodu. Tak budowano strefy milczenia, w których ofiary nie mówiły nie dlatego, że brak im słów, lecz dlatego, że każdy dźwięk należał do zwycięzców. Ekonomia pożądania. Za heroicznie brzmiącymi sagami kryła się prosta arytmetyka. Rynek ludzi, Dublin, Jorvik, Emporia połączone rzekami i morzem, dziewczęta, chłopcy, kobiety, towar o cenie zależnej od wieku, pochodzenia, urodzi, przydatności. Prawo odróżniało wolne od niewolnych, ale praktyka sprowadzała różnicę do jednego pytania. Kto kontroluje dostęp do ciała? Na rzeczach sprzedawanych w tych portach osiadała sól, na ciałach odciski sznurów. Seks był tu transakcją równie precyzyjną jak waga srebra. I znów, nie prywatność, lecz rachunkowość. Publiczne małżeństwa, prywatność jako anomalia w świecie, gdzie ściany były cienkie, a wspólnota była nienasycona, nawet noc poślubna miała być widziana, słyszana, potwierdzona. Rodzina patrzyła, by kontrakt został zrealizowany. A młot Tora wisiał nie jak ozdoba, lecz jak pieczęć płodności i płatności. Małżeństwo było umową, w której łóżko zamieniało się w akt własności, posag, zabezpieczenia, świadectwa. I choć brzmi to jak odległy folklor, schemat jest bliski współczesnym instytucjom. Tylko język się zmienia, nie logika władzy. To dopiero wejście w mrok. W kolejnych rozdziałach spadniemy głębiej. Do rytuałów pogrzebowych, gdzie seks staje się mostem do zaświatów. Do paradoksu kobiecej sprawczości i niewolniczego odczłowieczenia. Do praw i kar, które czynią z placów miejskich sceny seksualizowanej sprawiedliwości. Na końcu wrócimy do obu pytań z początku i sprawdzimy, jak bardzo ich echo brzmi dziś, gdy nikt już nie płonie na łodziach, a jednak tak wielu wciąż płonie w milczeniu. Ogień, który strawił ciało wodza, nie był końcem rytuału. Był jego początkiem. Gdy łódź pogrzebowa tonęła w rzece, a na brzegu pozostawał tylko popiół, mężczyźni z plemienia stali w milczeniu, a kobiety zbierały resztki popiołu do naczyń, jakby wciąż wierzyły, że ten żar ma moc płodzenia. Ibn Fadlan zapisał: oni wierzą, że nasienie i ogień to jedno. W tym zdaniu kryje się cały system myślenia o świecie. Władza, życie i śmierć miały ten sam zapach potu, dymu i krwi. Seks jako pomost do zaświatów. Dla wikingów energia ciała nie kończyła się wraz z oddechem. Śmierć nie była granicą, lecz kanałem. W czasie rytuałów pogrzebowych niewolnice wybierane do towarzyszenia zmarłemu wodzowi przechodziły serię aktów, które dziś nazwalibyśmy gwałtem rytualnym.
W ich języku nie było jednak słowa oznaczającego gwałt, był tylko obowiązek. W oczach uczestników ta przemoc miała sens metafizyczny. Przekazanie siły, która ma zapewnić wojownikowi pełnię mocy w Walhali. Ciało kobiety stawało się mostem między światami. Gdy krew wypływała z jej szyi na pokład łodzi, mężczyźni krzyczeli, że bogowie przyjęli dar. Archeologia potwierdza te opisy. Groby z Birki, Osebergu, Ladby. Tam, gdzie wśród biżuterii i mieczy leżą szczątki kobiet o śladach przemocy. To nie przypadek, to wzorzec. Seksualność była tu kluczem do rytuału przejścia, nie przyjemnością. Paradoks kobiecej wolności z jednej strony, kobiety wolne, które mogły dziedziczyć, rozwodzić się, prowadzić handel, wybierać mężów. Z drugiej kobiety dieta kobiety zniewolone, które nie miały nawet imienia. Ta dwoistość była częścią systemu. Wolność nielicznych istniała tylko dlatego, że większość mogła być kupiona, użyta, poświęcona. W sagach wolne kobiety są opisywane jak boginie, mądre, silne, zdolne do zemsty. Ale nawet one działały w ramach patriarchalnego kontraktu. Ich status był funkcją ich związków z mężczyznami. Wolna kobieta mogła się rozwieść, ale tylko pod warunkiem, że znajdzie świadka, który potwierdzi, że została z nim niewłaściwie zaspokojona lub zaniedbana. Nawet w emancypacji istniała formuła dominacji. Tymczasem niewolnice były przedmiotami transakcji, o których pisano w kronikach handlowych, nie w opowieściach. Na targach w Dublinie czy w Jorku ciała sprzedawano razem z narzędziami i zwierzętami. Kiedy nie istniało pojęcie prywatności, gwałt był codziennością, a jego ofiary niewidzialne. Z ich losu korzystała cała ekonomia północy. Wojna i hańba, każdy najazd był również aktem seksualnym. Zdobycie wioski oznaczało nie tylko łup, ale i symboliczne rozebranie wroga z honoru. Mężczyzna zgwałcony przez innego tracił status człowieka, był martwy społecznie. Kobieta zgwałcona przestawała być żoną, matką, córką, stawała się thing, rzeczą. Tak rodziło się społeczeństwo, w którym władza nie wymagała już miecza. Wystarczyło upokorzenie. Prawo islandzkie Gragas zawierało przepisy o gwałcie, ale nie z perspektywy ofiary. Określało tylko, komu należy się rekompensata za naruszenie własności. W tej konstrukcji kobieta nie była podmiotem, była polem, na którym toczyły się spory mężczyzn. To właśnie dlatego seksualność wikingów nie może być rozumiana w kategoriach moralnych, lecz ekonomicznych i politycznych. Religia władzy, bogowie północy również byli uczestnikami tej gry. Loki, który zmienia płeć i rodzi konia, Odyn, który praktykuje seidr, magię kobiet, przez co bywa oskarżany o niemęskość. W ich mitologii płeć była płynna, ale nigdy równa. Przekroczenie granic było źródłem mocy, ale też hańby. To paradoks, który napędzał całą kulturę. Im bardziej ktoś odchodził od normy, tym bardziej potrzebował publicznego aktu dominacji, by udowodnić swoją siłę.
W efekcie seksualność stawała się nie prywatną ekspresją, lecz narzędziem hierarchii, teatrem władzy. Wspólnota wstydu, publiczne rytuały, procesy i kary miały zawsze wymiar erotyczny. Na placach, gdzie ścinano głowy i obnażano ciała, zbierały się tłumy. Widzowie obserwowali, jak prawo przenika ciało, dosłownie. Skazanych rozbierano, bito, piętnowano. Przestępcy seksualni byli często karani w sposób, który sam był seksualnym upokorzeniem. Przymusowe akty, wystawienie nago na mróz, okaleczenia genitaliów. Publiczne cierpienie miało oczyszczać społeczność. Zbrodnia i kara, rozkosz i ból, wszystko mieszało się w jednym rytuale. To była kultura, w której ciało nie należało do jednostki, lecz do plemienia. Przestrzeń intymna nie istniała. Wstyd był narzędziem dyscypliny i to właśnie ten wstyd, nie przemoc, był najtrwalszym dziedzictwem tamtego świata. W następnym rozdziale wejdziemy głębiej w te granice. Zobaczymy, jak prawo zamieniało seks w teatr sprawiedliwości, jak rytuał kary stawał się publicznym widowiskiem i dlaczego duch tej logiki przetrwał aż do naszych czasów. Bo choć nie stawiamy już stosów ani nie targujemy się o ciała w portach, język dominacji wciąż brzmi tak samo. Tylko echo jest cichsze. Świt w osadzie pachniał rybim tłuszczem, dymem i czymś jeszcze, czymś, co przypominało strach. W powietrzu wisiała cisza przed spektaklem, który wikingowie nazywali sprawiedliwością. Ale sprawiedliwość w ich wydaniu nie polegała na prawdzie. Była widowiskiem, miejscem, gdzie ciało stawało się ekranem, a ból komunikatem. Każdy, kto miał zobaczyć egzekucję, wiedział, że to nie tylko kara dla winnego, to lekcja dla tych, którzy jeszcze wątpią. Publiczne widowiska i seksualizowana kara, na placu zbierali się mężczyźni, kobiety, dzieci. Wszyscy chcieli zobaczyć, jak prawo staje się mięsem. Przestępcy, cudzołożnicy, gwałciciele, czasem też kobiety oskarżone o magię, byli rozbierani, wiązani, wystawiani na mróz. Ciała oznaczano ogniem lub ostrzem, ale najczęściej ośmieszeniem. To ono bolało dłużej niż rany. W źródłach islandzkich i norweskich pojawia się motyw Nidingr, hańbiarza. Publiczne zrzucenie spodni, wymuszenie aktu seksualnego w obecności tłumu, włożenie w usta zwierzęcego ogona to nie były groteskowe fantazje, ale rzeczywiste rytuały zniszczenia społecznej tożsamości. Ofiara stawała się obiektem śmiechu, a wspólnota oczyszczała się przez zbiorowe upokorzenie. Kiedy winny był mężczyzną, karano go kobiecym aktem. Symbolicznie odwracano rolę, by odebrać mu męskość. Gdy winna była kobieta, odbierano jej ciało, golono włosy, smarowano smołą, czasem gwałcono, by przywrócić porządek. Nie chodziło o prawo, lecz o spektakl. O to, by wszyscy zobaczyli, jak system dominuje jednostkę.
Prawo jako teatr, kodeksy, które przetrwały, Gragas, Frostating, Gulating, pełne są przepisów, które bardziej przypominają scenariusze niż normy. Każda kara musiała być widoczna. Ciało winnego stawało się dokumentem, który wszyscy mogli odczytać. Starożytni Rzymianie mieli Koloseum. Wikingowie mieli plac, błoto i krzyk. Prawo było wówczas bardziej rytuałem niż systemem. Nie miało oddzielać winnych od niewinnych, lecz potwierdzać władzę tych, którzy decydowali o znaczeniu winy. Król, jarł, starszyzna. Ich słowa były ostateczne. I nawet jeśli przy stole śmiali się z poetów, to wiedzieli, że prawdziwą poezją jest władza nad ciałem. Głos kobiet i cisza niewolnic z sag przebija czasem cichy opór. Kobiety, które mszczą się za gwałt, za śmierć, za wstyd. Ale to wyjątki. Ich głos brzmi tylko wtedy, gdy staje się legendą. Większość kobiet północy znika z zapisu tak samo, jak znikały w ogniu pogrzebowych łodzi. Spalane razem z mężczyznami, których miały obsługiwać także po śmierci. Niewolnice nie miały prawa mówić. Ich milczenie nie było wyborem, lecz formą egzystencji. Dla kronikarzy ich ciała były tłem, dla panów narzędziem. Paradoks polegał na tym, że im bardziej społeczność czciła kobiecość w micie, tym brutalniej ją kontrolowała w rzeczywistości. Sakralna przemoc. Na północy religia nie była przeciwieństwem przemocy. Była jej świętym uzasadnieniem. Bogowie nie kochali ludzi. Oni ich testowali, ranili, karali. Seksualność stawała się ofiarą, składanym podatkiem wobec świata, który nie znał miłosierdzia. W mitach Odyn zawisa na drzewie, by zdobyć mądrość. W życiu Dasi zawisali ludzie, by utrzymać porządek. Symbolika była ta sama. Zawieszenie między bólem a wiedzą. W kronikach spotykamy opisy rytuałów oczyszczenia. Nagie ciała obmywane krwią zwierząt, potem wystawiane na wiatr, by zabrał wstyd. Seksualność i ofiara łączyły się w jednym akcie, w którym przekraczano granicę między życiem a śmiercią. Tam, gdzie woda spływała po ciele, zaczynało się to, co dziś nazwalibyśmy pornografią przemocy. Ale dla nich był to sakrament. Męskość jako obsesja, im bardziej kultura wikingska gloryfikowała męstwo, tym bardziej się go bała. Cały system społeczny opierał się na obronie przed słabością. Słabość była zakażeniem. Mężczyzna, który nie potrafił dominować, stawał się ergi, tym, którego można użyć. W każdej opowieści o heroizmie kryje się cień tej paniki. Strach, że ktoś nazwie cię kobiecym, że twoje ciało stanie się bierne. Dlatego walka, gwałt i pokaz siły były nie tylko ekspresją władzy, ale i ucieczką od lęku. Wikingowie nie tyle kochali przemoc, co bali się jej utraty.
Dziedzictwo dominacji, patrząc z dzisiejszej perspektywy, łatwo uznać, że to tylko barbarzyństwo sprzed 1000 lat. Ale język, który wtedy wykuwali, przetrwał. Zmieniły się narzędzia, nie mechanizm. Zastąpiliśmy miecze słowami, rynki niewolników rynkami pracy, a publiczne egzekucje medialnymi procesami wstydu. Ale struktura pozostaje ta sama. Dominacja usprawiedliwiona kulturą. W kolejnej części zobaczymy, jak to, co zaczęło się w dymie i krwi, przeniknęło do prawa, moralności i wiary. Jak średniowieczna idea kontroli ciała przetrwała w nowoczesnych formach dyscypliny. Bo historia, którą opowiadamy, nigdy się nie kończy, ona tylko zmienia scenografię. Z czasem płomienie łodzi pogrzebowych zgasły, lecz ich sens przetrwał w nowej formie, w prawie, w obyczaju, w strukturach, które przejęły ideę dominacji nad ciałem i nadały jej świeckie imię, moralność. To, co dawniej było rytuałem wojowników, stało się nauką kapłanów i sędziów. Ciało, które w epoce wikingów było narzędziem władzy, teraz stało się jej przedmiotem. Ale zasada pozostała ta sama. Kontroluj ciało, a podporządkujesz ducha. Od rytuału do prawa. Kiedy chrześcijaństwo dotarło na północ, przyniosło nowe symbole, lecz nie nowy porządek. Zmieniono jedynie język przemocy. Dawne kary rytualne zastąpiono pokutą, a seksualne upokorzenia nazwano oczyszczeniem duszy. Wikingowie uczyli, że mężczyzna ma panować nad kobietą. Kościół nauczył, że kobieta ma służyć mężczyźnie w imię Boga. Różnica była tylko w dekoracji. Kazania i edykty prawne zaczęły kodyfikować stare praktyki w nowym tonie. Teraz już nie bogowie domagali się krwi i hańby, ale Bóg żądał czystości. Jednak w praktyce oznaczało to to samo. Ciało kobiety wciąż należało do wspólnoty, a grzech był tylko nowym słowem na wstyd. W islandzkich kodeksach chrześcijańskich zapisano kary za cudzołóstwo, homoseksualność, zdradę małżeńską. Wszystkie dotyczyły publicznego ciała, nigdy prywatnej intencji. Wina była widoczna, bo społeczność musiała ją zobaczyć, poczuć i zapamiętać. W ten sposób system wikingski przetrwał, przyobleczony w krzyż. Kościół jako nowy teatr władzy świątynie zastąpiły place. Konfesjonał stał się nową sceną, na której ciało wyznawało swoje tajemnice. Kapłan był jak dawny jarł, sędzia w sprawach wstydu. Jego autorytet wyrastał z wiedzy o cudzych grzechach. Władza, która kiedyś biła, teraz słuchała, ale wciąż decydowała o tym samym, kto jest czysty, a kto zbrukany. Kobiety, które w sagach miały prawo do gniewu, teraz miały prawo do milczenia. Ich grzechy spowiadano jak rachunki. Mężczyźni zaś uczyli się nowego języka dominacji, zamiast miecza, cytat z pisma, zamiast gwałtu, małżeństwo. Ale sens był identyczny. Męska aktywność, kobieca pasywność, kontrola nad płodnością jako fundament porządku. Cień dawnych bogów, pod powierzchnią nowej wiary tlił się stary ogień. W ludowych obrzędach, w pieśniach, w zabobonach przetrwały echa dawnych rytuałów.
Przesilenia, ofiary, płodność, magia. Chrześcijaństwo nie mogło ich wyplenić, więc nauczyło się je maskować. W wiejskich wspólnotach kobiety wciąż odprawiały zakazane rytuały, splatały włosy w symbole słońca, smarowały ciała tłuszczem i popiołem, przywoływały duchy przodków. Dla kościoła były czarownicami, dla siebie strażniczkami dawnej pamięci. Zaczęła się nowa fala przemocy. Polowania na czarownice, procesy, stosy. Dawne ofiary rytualne powróciły, ale tym razem w imię zbawienia. Historia zatoczyła krąg. Znów kobiece ciało stało się narzędziem strachu. Dziedzictwo w nowoczesnym ciele, minęły wieki, lecz struktura pozostała nietknięta. Współczesność tylko zmieniła scenografię. Wikingowie nie wiedzieli, czym jest pornografia, ale rozumieli jej zasadę. Oglądanie cudzego upokorzenia jako potwierdzenie własnej siły. Nie znali psychologii, ale stosowali ją doskonale. Zniszcz reputację, zanim zadasz cios. Nie znali prawa autorskiego, ale wiedzieli, że ten, kto posiada ciało, posiada historię. Dzisiejsze społeczeństwa odziedziczyły ten model. Ciało kobiety jako pole dyskusji, ciało mężczyzny jako narzędzie presji, seksualność jako walutę społecznej pozycji. Różnimy się tylko kostiumem. Tam, gdzie kiedyś dymiły stosy, dziś świecą ekrany. Wstyd przeniósł się do komentarzy, przemoc do języka, a dominacja do systemów, które każą nam się porównywać, oceniać, poddawać. Powrót do źródeł. Gdy przyglądamy się wikingom, nie widzimy barbarzyńców, lecz lustro. Ich obrzędy były skrajną formą mechanizmów, które przetrwały w nas pragnienie hierarchii, kult siły, lęk przed słabością. To dlatego ich opowieść działa na nas jak hipnoza, bo pod horrorystycznym detalem kryje się coś znajomego. Kiedy Ibn Fadlan pisał swoje notatki, nie wiedział, że opisuje nie tylko jeden rytuał, lecz uniwersalny mechanizm cywilizacji, przemianę pożądania w władzę, a władzy w przemoc. Ogień łodzi pogrzebowej płonie wciąż, tylko inaczej, w naszych sądach, w naszych domach, w naszych ekranach. W ostatniej części złożymy wszystkie te wątki w jedną niepokojącą całość. Od łodzi pogrzebowej po współczesne kody męskości, od rytuału gwałtu po język reklamy. Odpowiemy też na oba pytania z początku. O to, czym była ta technologia władzy i co z niej wciąż tli się pod naszą skórą. Ogień zgasł, lecz popiół nie ostygł. Na dnie rzeki, w której spłonęła łódź wodza, wciąż leżą kości, a nad nimi my. 1000 lat później wciąż odgrywamy tę samą scenę, tylko w innych dekoracjach. Wikingowie mieli swoje rytuały dominacji. My mamy prawo, religię, kulturę. Ich symbolem był miecz i młot Tora. Naszym ekran, mikrofon, podpis. Ale mechanizm pozostał ten sam. Pierwsza technologia władzy. W pierwszym pytaniu zapytaliśmy, czy to była religia, czy już technologia władzy.
Teraz odpowiedź jest jasna. Religia była tylko interfejsem. To, co wikingowie stworzyli, było systemem zarządzania ludzką energią. Fizyczną, seksualną, emocjonalną. Każdy akt, gwałt, ślub, ofiara, kara, służył jednemu celowi – wzmocnieniu struktury. Dominacja stała się językiem, w którym pisano historię, a ciało setary nośnikiem danych. Wiking nie potrzebował kodeksu etycznego. Wystarczył instynkt posłuszeństwa wobec hierarchii. W tej technologii nie było kabli, lecz mięśnie. Nie było algorytmów, lecz rytuały. System działał, dopóki każdy znał swoje miejsce. I w tym tkwi jego geniusz, bo przetrwał nawet po upadku swoich twórców. Drugie pytanie brzmiało, ile z tej logiki dominacji przetrwało do naszych czasów? Odpowiedź jest niepokojąca. Wszystko. Współczesny świat, choć wydaje się cywilizowany, wciąż nagradza te same gesty. Kontrolę, agresję, podporządkowanie. W korporacjach, w polityce, w rodzinach wciąż obowiązuje zasada aktywny znaczy silny, pasywny znaczy słaby. Kobiety nadal muszą udowadniać, że ich ciało nie jest własnością społeczną. Mężczyźni, że nie wolno im okazywać słabości, bo to grozi utratą statusu. Zmieniliśmy tylko scenografię, nie scenariusz. Każde społeczeństwo, które gloryfikuje dominację, jest spadkobiercą tamtej północy. Gdy patrzymy na kulturę gwałtu, na język reklamy, na medialne upokorzenia, widzimy echa sag, w których zwycięzca ma prawo do wszystkiego, a pokonany traci nawet prawo do wstydu. Trzeci. Współczesne Walhalle. Dziś nie składamy ofiar bogom, lecz markom. Nie parkujemy łodzi, lecz samochody. Nie ścinamy głów, tylko reputację. Mechanizm przetrwał, bo jest wygodny. Pozwala utrzymać porządek, w którym jeden panuje, a drugi klęczy. Nowoczesne Walhalle to korporacyjne biura, media społecznościowe, polityczne sale, miejsca, w których nagradza się przemoc symboliczną. Nie potrzeba już krwi. Wystarczy opinia, wystarczy plotka. Ciało, dawniej rzeźbione przez miecz, dziś kształtuje się w siłowniach i filtrach. Dawniej ból był widowiskiem, teraz jest algorytmem, mierzony lajkami, wyświetleniami, komentarzami. Historia zatoczyła pełny krąg. Wróciliśmy do publicznego placu, tylko że jest wirtualny. 4. Kobiety w ruinach mitów. Współczesna kobieta, kobieta i ta, która mówi, decyduje, tworzy, jest odwrotnością niewolnicy z łodzi pogrzebowej. A jednak ciągle musi płonąć, by zostać usłyszana. Wciąż rozliczana z ciała, z wieku, z pożądania. Wciąż oceniana przez system, który udaje, że jest sprawiedliwy, ale działa jak dawny sąd jarla. Im więcej wstydu, tym więcej władzy dla sędziego. Wikingowie zbudowali na kobietach cywilizację wstydu, a my nadal na nim stoimy, tylko że zamieniliśmy popiół na ekran.
Piąty. Mężczyzna, który się boi. Największym dziedzictwem tamtej epoki jest lęk mężczyzny przed własną bezradnością. Wikingowie uczyli, że męskość kończy się tam, gdzie zaczyna się empatia. Dziś płacimy za to cenę. Pokolenia mężczyzn, którzy nie potrafią mówić o bólu, o strachu, o miłości. Bo wciąż działa ten sam kod. Nie bądź bierny. Każdy, kto spróbuje być inny, zostaje napiętnowany tak samo jak niegdyś Ragr. Historia nie wymaga już krwi, wystarczy śmiech. Szósty lustro w popiele. Gdy Ibn Fadlan pisał o płonącej łodzi, nie wiedział, że jego relacja stanie się proroctwem. Ogień, który widział, był początkiem kultury, w której ciało staje się językiem władzy. Dziś patrzymy na to z dystansem, z moralną wyższością, ale gdy przyglądamy się bliżej, widzimy w tym własne odbicie. Wikingowie wierzyli, że ogień oczyszcza, my wierzymy, że wiedza nas zbawia. Ale to ta sama wiara w moc kontroli. 7. Zakończenie. Popiół i echo. Kiedy patrzymy na dzieje wikingów, widzimy, jak przemoc może być pięknie opowiedziana, jak dominacja potrafi przebrać się w heroizm, a gwałt w mit. Ale gdy zdejmiemy tę warstwę patyny, zostaje to, co najważniejsze. Ostrzeżenie. To nie opowieść o przeszłości. To raport z teraźniejszości, która udaje, że jest nowoczesna. Każdy system, który uczy, że ciało jest narzędziem władzy, jest kontynuacją tej samej cywilizacji, której popiół unosi się nad fiordami. Więc kiedy następnym razem ktoś opowie ci o wikingach z błyskiem w oku, przypomnij sobie ich prawdziwe dziedzictwo, technologię władzy, która przetrwała 1000 lat. Bo w gruncie rzeczy nie oni byli barbarzyńcami. To my jesteśmy ich doskonałym rozwinięciem.